Miło nam, że przybył Pan na uroczyste otwarcie nowej części naszego domu. Dziękujemy, że zgodził się Pan na udzielenie krótkiego wywiadu. Zaczynamy. Jak się Panu podoba nasz dom i ogród?
No ja jestem pod wrażeniem, bo dom i ogród jest piękny, ale najpiękniejsi są właśnie ci ludzie, którzy są tutaj. Widać to serce, widać te wzajemne wsparcie, zrozumienie, widać tą radość z tego wszystkiego, co tutaj się wydarzyło. I myślę, że ten, ten dom i ogród jest tylko otoczką do tego, do tych wspaniałych rzeczy, które się tu dzieją. Także gratuluję i cieszę się, że w jakiś sposób tutaj możemy mieć swój udział, bo wielu, wielu mieszkańców, wielu uczestników tutaj tego Środowiskowego Domu Samopomocy to są mieszkańcy miasta i gminy Łosice.
Mhm. Jak podobał się nasz Pan występ?
No przepiękny, to już pani, która prowadziła, powiedziała, że pełen profesjonalizm i tutaj gwiazdy estrady mogą się czuć zagrożone. Przepięknie, śmiałem się i płakałem na przemian, także rewelacyjnie. Bardzo, bardzo pięknie się przygotowaliście i myślę, że było widać tą pracę i przyniosło to wspaniały efekt.
Jakie wrażenie wywarli na Panu nasi uczestnicy?
No, większość znam już osobiście, także jak najbardziej pozytywne. Zawsze się cieszę, kiedy się mogę z wami spotkać i jesteście wspaniałymi ludźmi. To jest chyba najważniejsze.
Czy uważa Pan, że całodobowe domy samopomocy są potrzebne?
Uważam, że tak. Nawet nie ukrywam, że pan kierownik Sylwester już zaczepiał mnie w tej sprawie. No, tegoroczny nabór jest bardzo szybki, bo jest do sierpnia jest jakby ogłoszony i potrzebna by była dokumentacja i pełne, pełne zaangażowanie. No, nie zdążylibyśmy się teraz z tym przygotować, bo jest sezon urlopowy i projektanci mają mnóstwo pracy. Natomiast na terenie miasta gminy Łosice mamy też obiekty, które mogą służyć temu i myślę, że tu dzisiaj już tak wyraźnie wybrzmiało, że jest potrzeba takiego drugiego, znaczy takiego obiektu na terenie naszego powiatu. My podejmujemy wyzwanie, myślę, że będziemy robili wszystko, żeby pójść w tym kierunku, ale tu jeszcze kwestia właśnie rozmów, spotkań, no i tego, jaką decyzję podejmą radni.
E, Czy widzi Pan siebie w roli terapeuty zajęciowego na którejś z naszej pracowni?
I nie mam, nie mam jakby wykształcenia, ale bardzo chętnie bym przybył na zajęcia i zobaczył i się sprawdził, no bo w tym momencie ciężko mi powiedzieć, ale lubię ludzi, wydaje mi się, że mocnej, mocnej plamy by nie było, ale muszę się sprawdzić w rzeczywistości, bo to na pewno nie jest takie łatwe. Gdyby to było łatwe, to by wszyscy byli terapeutami.
Dziękujemy za poświęcenie chwili i udzielenie wywiadu.
Dziękuję bardzo, była to dla mnie prawdziwa przyjemność. Dzięki serdeczne.
Dziękuję.